Bardzo chciałem wszystkim podziękować za przybycie. Powitać pana prezydenta Kozłowicza, powitać pana prezesa Skonieczkę, powitać naszych wszystkich współwłaścicieli tego budynku. Serdecznie powitać również sąsiadów, którzy kibicowali przy budowie tego budynku, no i którzy oczywiście są przez nas proszeni o to, żeby wszyscy współwłaścicieli te, współwłaściciele tego domu byli przyjęci w tej społeczności dzielnicy Skrzetusko jak swoi. Proszę Państwa, głównym bohaterem na, naszego spotkania jest twórca esperanto Ludwik Zamenhof. Natomiast bohaterem również jest i ten budynek, który tutaj powstał i można powiedzieć, że jest coś takiego jak genius loci. To jest w rzymskiej mitologii taki czynnik sprawczy, opiekuńczy, który powoduje to, że miejsce, w którym się znajdujemy, jest miejscem wyjątkowym. I takim miejscem wyjątkowym w moim pojęciu jest właśnie miejsce to, gdzie się zebraliśmy. Dlaczego? Dwa krótkie argumenty. Po pierwsze, to genius loci musi być związane z historią ruchu esperanto w Bydgoszczy. Tutaj za nami mamy skwer Ludwika Zamenhofa od lat sześćdziesiątych. trzysta czterysta metrów dalej, jak widziałem na zdjęciach Starej Bydgoszczy, był hotel Esperanto. Tam również na ulicy Curie Skłodowskiej mieścił się, mieściło się studium bodajże turystyki i kultury, proszę mnie poprawić, jeżeli nie, gdzie ponoć ponad tysiąc osób z całego świata uczyło się języka esperanto.
Kiedy wjedzie się na piąte piętro naszego nowego budynku, to z tego piątego piętra można zobaczyć most esperanto, który od, osiemdziesiątego, od dwa tysiące dwunastego roku tak się nazywa dzięki właśnie zapobiegliwości osób, które w tym ruchu esperanto działają. <clears throat> To jest jedna przyczyna, dla którego mogę powiedzieć, że to jest genius loci jakby tego miejsca. Druga przyczyna <clears throat> to jest to, że Ludwik Zamenhof w ogóle, poza tym, że przeszedł do historii, e, światowej historii jako twórca e, międzynarodowego języka esperanto, był lekarzem. Natomiast to miejsce to jest chyba największe zagęszczenie lekarzy w Europie Wschodniej. Tutaj, kiedy z tamtej strony naszego budynku, o nawet co ja mówię stamtąd, tutaj proszę bardzo, szpital, największy chyba szpital bydgoski. E, za nami są same gabinety lekarskie. Do końca ulicy Pestalozziego również są lekarze. Jest e, szpital dermatologiczny, dalej mamy Collegium Medicum, wobec czego muszę powiedzieć, że czuję się naprawdę bezpiecznie. I na koniec, zanim przystąpimy do, do, do tego symbolicznego aktu, chciałem powiedzieć, że doczytałem się, o czym nie wiedziałem wcześniej, że samo słowo esperanto znaczy ten, który przynosi nadzieję, czy jest nadzieją. To oczywiście esperantystom nie muszę tego mówić, ale mówię to ludziom niewtajemniczonym. Więc ja mam taką nadzieję, że pod tak dobrym, pod tak dobrą nazwą, z tak dobrym patronem wszyscy, którzy tutaj będą mieszkać, będą mieszkali według zasad, które przez całe życie krzewił właśnie Zamenhof, który twierdził, że świat jest po to, żeby była w nim braterstwo, żeby nie było, żeby nie było żadnych rasowych ani narodowych zawiści, jakichś waśni, jakichś wojen. I w związku z tym mówił tak, także o zbrataniu się. Wobec czego powiem, że wspólnota, która się tutaj zawiąże, powinna korzystać pełnymi rękami właśnie z tej, z tej ideologii Zamenhofa.
To o. Dobrze. Na superglue nie przyklejony. Wszyscy esperantyści wiedzą, kto to był Zamenhof, więc tłumaczyć również nie muszę. Zamenhof urodził się w rodzinie żydowskiej w Białymstoku na ulicy Zielonej. Jak wiadomo, kolor zielony to jest kolor nadziei. I tak się stało, że w tej rodzinie na ulicy Zielonej wychowywał się. Wychowywał się w Białymstoku. Wtedy Białystok był pod panowaniem rosyjskim.
Natomiast w samym Białymstoku żyli Żydzi, żyli Rosjanie, Polacy, Niemcy i Zamenhof jako dziecko uczestniczył w zabawach, uczestniczył w życiu ulicznym, uczestniczył w życiu rodzinnym. W jego domu rozmawiano w języku jidysz. Z racji tego, że był Żydem, no to no nie był zobowiązany, ale jeśli rodzice rozmawiali w tym języku, to i on rozmawiał w języku jidysz. Chodząc po ulicach, zastanawiał się, dlaczego ludzie, czy na targowiskach, czy na ulicach, nie mogą się dogadać. Niejednokrotnie podczas targów na ulicach dochodziło do sprzeczek waśni i była w pewnym sensie to taka mała wieża Babel w Białymstoku. Również jako dziecko, dziesięcioletni chłopiec już napisał sztukę pod tytułem Wieża Babel. Będąc w liceum, będąc w szkole średniej, zaczął kombinować, jak rozpocząć, w jakiś sposób rozpocząć nową, nowy język, stworzyć nowy język dla tych ludzi, którzy nie mogą się dogadać. Jednak jego ojciec cały czas dążył do tego, żeby Zamenhof studiował medycynę, został lekarzem, ponieważ było to bardziej intratne, było to bardziej potrzebne w życiu, nie tam zajmowanie się jakimś językiem, który pomaga ludziom dogadać się. No i oczywiście zgodnie z życzeniem ojca miał pewne kłopoty, dlatego że pracę nad językiem esperanto próbował trzy razy. Próbował stworzyć ten język, ale ojciec raz go nakrył na tym, no i jego pracę mu spalił. No biedny Zamenhof jednak uparcie dążył do swojego celu i y, wydał książkę <clears throat> w późniejszym okresie, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. Wydał książkę już w wersji ostatecznej, jaką do dzisiaj my znamy, do nauki esperanto. No, miał duże problemy, dlatego że ponieważ pochodził z rodziny żydowskiej, jednocześnie nie był w, w społeczeństwie mile widziany czy akceptowany, a tym bardziej jeśli wchodził z nową ideą porozumiewania się ludzi. No, jednak on uparcie cel osiągnął. Dzięki swojej uporczywości wydał książkę właściwie przy pomocy, czy sfinansowaną poprzez swojego teścia. No i po wydaniu książki również nastąpiły problemy, dlatego że pod zaborem rosyjskim, chcąc trochę przemycić ten, ten swój utwór, swój, swoją książkę, wydał pierwszą książkę, wydał w języku rosyjskim. Po zamachu na cara Aleksandra drugiego został wyrzucony, czy jego, jego dzieło nie było chętnie widziane i no niestety sam Zamenhof, który początkowo studiował w Moskwie, wrócił do Polski, wrócił do Warszawy. Ostatecznie skończył okulistykę w Wiedniu, no ale w dalszym ciągu uparcie dążył do swojego celu, no i cel osiągnął. Wydał, wydano później książkę w języku angielskim, w języku polskim, w języku niemieckim, ale wszystkie kraje francuskojęzyczne i przede wszystkim Francja również była przeciwna temu, żeby tworzyć nowy jakiś język. Starała się, żeby język francuski stał się językiem porozumiewania międzynarodowym. No, Zamenhof w dalszym ciągu do swojego celu parł i zorganizowano pierwszy kongres esperanto w tysiąc dziewięćset piątym roku w Boulogne-sur-Mer i o dziwo, że we Francji, w państwie, którego, która nie, które nie akceptowało jego idei. Jednak w czasie przejazdu został mile przyjęty i odznaczony orderem. Nawet na jego cześć zabłysnęły lampy na wieży Eiffla. Zamenhof uczestniczył we wszystkich kongresach, ponieważ no, jego idea zaczęła się przyjmować, ludzie zaczęli akceptować jego ideę i w ten sposób zdobywał swoją, swoją sławę.
Druga sprawa była, że język esperanto jako język międzynarodowy nie był jednym i jedynym albo pierwszym językiem. Był również Wolapik, który yy, ksiądz katolicki Schleyer próbował również rozpowszechnić, ale problem był w tym, że w Schleyer słownictwo do języka swojego Wolapik używał, czy stworzył całkowicie nowe wyrazy, więc były do, było do, do początkują, dla początkujących był to problem, dlatego że musiał się każdy uczyć danego wyrazu, danego słowa od nowa. Zamenhof, znając kilka języków, postanowił wykorzystać swoją wiedzę <clears throat> i wykorzystał jako słownictwo w języku esperanto, wykorzystał rdzenie wyrazów, które powtarzały się we wszystkich językach, czy w kilku językach się powtarzały, a nadawał im tylko gramatyczne końcówki, przyrostki, przedrostki, których na początkowo było szesnaście i w ten sposób z jednego wyrazu można było stworzyć szesnaście nowych wyrazów. Takim prostym przykładem wyrazy przeciwstawne dodaje się, tworzy się poprzez dodanie przedrostka mal. To już alta to jest wysoki, malalta niski, larga szeroki, malarga wąski. I dzięki temu do dzisiaj język esperanto jest znany, no, źródła podają różne informacje. Często się spotykamy, jak się spotykamy na kongresach, to się często spotykamy, a ilu esperantystów jest w świecie? Takie samo pytanie można zadać, a ilu ludzi gra na skrzypcach, ilu gra na fortepianie? Nikt tego nie wie. Ocenia się, że około czterech milionów ludzi rozmawia w języku esperanto. Największą grupą chyba esperantystów jest Brazylia, jest w Brazylii, jest w Chinach. No, troszeczkę jest smutno, że tutaj w Polsce, w ojczyźnie Zamenhofa, ten język jakoś tak no, nie bardzo jest akceptowany, nie bardzo, może trudno powiedzieć nie akceptowany, ale nie bardzo rozpowszechniany. Próbujemy stworzyć dzięki właśnie tutaj prezesowi, jest nowa tablica, jest nowy obiekt, który mówi nam o esperancie. Tych tak zwanych Z E O, czyli obiektów esperanckich, Zamenhofa Esperanto Obiektoj, jest w Polsce dużo. Są ulice, są place.
Są pomniki, które mówią o esperancie. No i proponuję wszystkim, którzy tutaj uczestniczą w otwarciu tej tablicy, rozpowszechniać na cały świat, że nie esperantyści, bo to nie ta tablica jest ufundowana nie dzięki esperantystom, tylko dzięki panu prezesowi. Czyli nie esperantyści pomagają nam rozpowszechniać nasz język. No co poza tym, no chciałbym, czy miałbym takie, takie pragnienie, żeby wszyscy tu obecni kiedyś w przyszłości mówili w języku esperanto. Bo ci, co mówią po esperancku, no to mówią. Ale jest tu duża grupa ludzi, którzy, która nie mówi po esperancku.
Witam bardzo serdecznie. Zostałem poproszony o kilka słów o Andrzeju Grzębowskim, chyba jednym z najwybitniejszych esperantystów nie tylko w Polsce, na pewno w Bydgoszczy, ale także na świecie. Powiem, że nasza przyjaźń rozpoczęta w moich czasach licealnych, co widać na załączonym obrazku, że to było niedawno, a on już wtedy był na studiach, trwała przez pół wieku. I proszę Państwa, mogę powiedzieć, że dzięki Andrzejowi to ja zacząłem uczyć się tego języka, dzięki niemu wyjeżdżałem do różnych państw na świecie, ale nasz pierwszy wyjazd taki zaplanowany to był do, na Węgry, na seminarium esperanckie studenckie nad Balatonem. Do dziś pamiętam Balaton Almadi i e, wielu esperantystów młodych wtedy tam było. Kolejny taki wyjazd.
Czy, czy esperanto jest yy, tak trudny jak węgierski?
A nie, nie, nie.
Trochę łatwiejszy.
E, ale z tego wyjazdu powiem, że byli z, różnej, z różnych części Europy esperantyści na Węgrzech i e, niektórzy dopiero się uczyli. Podszedł do mnie Bułgar i pokazuje, że coś potrzebuje, bo mieliśmy takie na zewnątrz łazienki, niech to tak brzmi. On e, chciał po prostu krem do golenia, a ja pokazywał mi bardziej na zęby. Dałem mu pastę do zębów. Gdyby znał esperanto, gdyby powiedział, że potrzebuje krem do golenia, nie po bułgarsku, a po w tym jednym języku, który nas wtedy jednoczył, to dałbym mu. A po chwili przychodzi do mnie i mówi: Adam, ale coś tutaj nie tak. Ja patrzę, on się pastą wysmarował po twarzy. Proszę Państwa, Andrzej Grzębowski był to człowiek czynu. Był to człowiek, e, rakieta kosmiczna. U niego pomysły rodziły się na kamieniu i po prostu te pomysły bardzo często realizował. Nie zawsze miał plan.
takiej dalszej realizacji, ale był niesamowity w działaniu. sto pomysłów na, na minutę i bardzo często wiele z nich było niezwykle oryginalnych. Powiem Państwu, że byłem wtedy studentem na drugim roku, on zadzwonił do mnie i mówi: słuchaj, jest w Bułgarii, w Kazanłyku, Kazanłyk po bułgarsku, jest kon- Międzynarodowy Światowy Kongres Esperantystów. Ty, mówi, studiujesz muzykę, ja wtedy muzykę studiowałem, to dopiero później zostałem profesorem historii tu na uniwersytecie. I proszę Państwa, zorganizuj zespół. I myśmy zorganizowali zespół, to był sześćdziesiąty ósmy rok, na wiosnę polecieliśmy samolotem, bo to w święta wielkanocne do Sofii, później do Kazanłyku. Zajęliśmy tam pierwsze miejsce, wróciliśmy już z kożuchami za dziewięćdziesiąt lewa, pamiętam, było tak gorąco wtedy w tym kwietniu, a my w kożuchach siedzimy i tutaj prze-, trzeba było te kontrole celne przejść. Proszę Państwa, wróciliśmy, ale mając jeszcze koncerty we wszystkich krajach, we wszystkich stolicach europejskich, jadąc z Bułgarii, czyli w Sofii, następnie w Bukareszcie, w Budapeszcie i w Pradze, w Parku Ficzyka w Pradze. Wygraliśmy nagrodę tournée po krajach skandynawskich. Przyszło do załatwiania paszportów, już byłem tu w Bydgoszczy, bo dojeżdżałem spoza Bydgoszczy, żeby wyrobić paszport. Andrzej mówi, no jedziemy. Okazało się, że w sześćdziesiątym ósmym roku, jak wiecie, wakacje, wydarzenia, Sowieci szli na Czechosłowację i myśmy nigdy ani paszportów nie dostali, ani nie dostaliśmy ta-, takiej możliwości wyjazdu. Jeździliśmy ze Szwedem, który przyjechał, pamiętacie, starsi esperantyści, był nasz taki e, przyjaciel szwedzki, przyjechał tutaj takim busem i jeździliśmy po całej Polsce, koncertując e, w ten sposób. Proszę Państwa, dzięki Andrzejowi miałem okazję e, po prostu e, stać się także profesorem Akademii Nauk San Marino. Jest taka jedyna akademia esperancka, która gromadzi ponad czterystu profesorów, pracowników nauki z całego świata i to Andrzej tutaj sprowadzał senat, jako członek senatu tej Akademii San Marino. Tam mamy piękny pałac San Marino, odbywają się senaty i tak dalej. Andrzej promował Bydgoszcz, panie prezydencie. Andrzej był tym, który ściągał tutaj ludzi z całego świata. Jeszcze przed śmiercią, proszę państwa, doprowadził do tego, że przyjechał esperantysta z Chin, przesympatyczny wicedyrektor muzeum, największego muzeum jedwabiu z prowincji Suzhou. Powiem panu prezydentowi i wszystkim, panu prezesowi, wszystkim tu uczestniczącym, że my mamy to Muzeum Dyplomacji, które kiedyś założyłem osiemnaście lat temu i mam zaszczyt nim kierować, niecałe dwieście metrów. Ja pytam, jaką mają powierzchnię tego muzeum ich. On mówi jedenaście kilometrów.
I proszę Państwa, a zaszczytem jest dla nas to, że dzięki językowi esperanto ja mogłem odbyć z nim kilkudniowe rozmowy. Dzięki językowi dogadaliśmy się bez żadnego problemu. Mianowicie on stwierdził, że w całych Chinach nie ma Muzeum Dyplomacji i w całych Chinach nie ma Muzeum Emigracji Chińskiej, która jest ogromna. Diaspora chińska, jak wszyscy wiemy, jest ogromna. W związku z tym prosił mnie, żebym krok po kroku powiedział mu, jak ja zakładałem Muzeum Dyplomacji. I proszę to upowszechnić. W Chinach powstaje Muzeum Dyplomacji i Muzeum Emigracji na wzór Bydgoskiego Muzeum, w którym to muzeum Andrzej był częstym gościem. Mieliśmy faktycznie, mieliśmy bardzo wiele spotkań. Dzień Języków Obcych, ja myślałem, że mury się rozlecą tego naszego skromnego pałacyku, bo tam były, byli studenci, którzy faktycznie, jak pan tutaj mówił, studiowali w Akademii Nauk San Marino, a ta y, y, Akademia Kultury i Turystyki Esperanckiej właśnie przy Skłodowskiej Curie dziesięć funkcjonowała. Proszę Państwa, nikt nie myślał, że ten bardzo dynamiczny człowiek, że ten bardzo mądry człowiek, że ten, który potrafił na wycieczkach odpowiednio e, uczestników e, tak zjednoczyć w rodzinę, a to nieraz było bardzo potrzebne. Pamiętam, kiedy wracając z N R D tuż po stanie wojennym, Niemcy nie chcieli nam zatankować paliwa, bo byliśmy Polakami. A Andrzej działał tak, żeby to wszystko w jakiś sposób pogodzić. Był to człowiek czynu, był to człowiek odważny, był to człowiek nietuzinkowy i chciałbym powiedzieć, że dzięki jego działaniom mamy tutaj, jak widzę, bardzo wielu esperantystów, których nas skupiał, jednoczył, którym podpowiadał. No i przede wszystkim był to człowiek, który jeździł po świecie. Jak wiemy, zwiedził ponad dwieście państw na całym świecie i w tym, żeby poprzestał, pomimo tego, że miał już słuszny wiek i nie zawsze ze zdrowiem było dobrze, to jednak wyjeżdżał. I proszę Państwa, poleciał do dalekiej Argentyny, poleciał na Kongres Światowy Języka Esperanto. I tam niestety choroba dała znać o sobie i odszedł samotnie w pokoju, bo po prostu nikt nie wiedział, że potrzebuje pomocy. Chciałbym przywołać właśnie tę wspaniałą postać, która tak tragicznie odeszła od nas, której nam brakuje. Powiem szczerze, że w tej chwili te wszystkie inicjatywy staram się kontynuować, ale w tej chwili brakuje mi tego motoru, tej dynamiki Andrzeja, bo on przyszedł i myśmy nieraz czy na Curie Skłodowskiej w ich, w ich domu, czy to w Muzeum Dyplomacji o wielu, wielu sprawach mówili. I później Realizowaliśmy nieraz pięć procent z tego wszystkiego, co się urodziło, ale to było działanie. Ja powiem, że potrzebuję takich stymulatorów na co dzień, żeby, żeby można było wspólnie działać. Ponieważ wszyscy stoimy, w związku z tym mógłbym mówić bardzo długo o tej ponad, ponad półwiekowej przyjaźni. Powiem na koniec tak. Proszę Państwa, był to prawdziwy rzeźbiarz młodych serc Polek i Polaków, ale także tych serc, które troszkę się zestarzały.
W sierpniu miałam przyjemność napisać
Wszystkiego najlepszego.
Panowie, panowie.
wiersz, który opublikowany został w ostatnim moim wydawnictwie.
Pana poproszę, żeby pan...
Pozwolę sobie prezesowi przekazać może najpierw w języku polskim ten wiersz na sześćdziesiątej pierwszej stronie.
Braterstwo. Bardzo dziękuję.
Natomiast ja w roku ubiegłym na setnym kongresie esperanto, który odbywał się w Lille we Francji, miałam przyjemność zaprezentować właśnie ten wiersz i wspomnieć Andrzeja Grzębowskiego w języku esperanto. Adiaŭe por memoro Andreo Grzębowski. Vojaĝante tra la mondo kun ideo de facila lingvo. Konstruis li pontojn, kreis la itinerojn ĉirkaŭ la mondon. Pro lia inspiro en la tuta mondo fondiĝis lernejoj, kluboj kaj universitatoj por ĉiuaĝuloj. Kiel vera turisto kaj esperantisto endormis li per dormo lasta sur la suda terglobo, revante pri sekvaj vojaĝoj. La ĉiela turagentejo riĉiĝis tiel per granda vojaĝanto, turisma gvidanto, tradukanto kaj unika pasionulo. Por ni ekrestos nur la verdasteloj, ardantaj super Buenos Aires kaj Bydgoszcz. I żeby troszkę ocieplić tą atmosferę, pierwszy wiersz w języku esperanto o wiośnie i Bydgoszczy, jaki powstał w naszym klubie, miałam przyjemność prezentować też w języku esperanto. Bydgoszcz, nia urbo al ĉiuj ridetas, ĉiujare printempe belege verdetas. Kun esperantistoj la urbon vizitas, ni estas kontentaj kaj gastojn invitas. A po polsku to jest Bydgoszcz, nasze miasto co roku się śmieje i wiosną pięknie zielenieje.
O, panie inżynierze. To dobrze poszło. Panie prezydencie, no żeby nam to, żeby to nam nie, nie wyschło wszystko.
Panie prezesie.
Panie Piotrze, pan musi skończyć.
Esperanto, o ile dobrze widzę.
No. Chciałem Państwu, szczególnie Państwu esperantystom powiedzieć, że to, co jest tutaj napisane, to nie zniknie dzisiaj, to zniknie, bo nie będzie tutaj tej wystawy.
A to będzie?
Natomiast to będzie już tutaj, ponieważ postanowiliśmy, że każdy wychodzący mieszkaniec, jak rano idzie, czy później wraca, to ma sobie, prawda, zobaczyć na ścianie, co jest najważniejsze w życiu. Poprosiłbym właśnie pana Zagłobę, jeżeli mógłby
Przetłumaczyć na polski.
przetłumaczyć.
No więc, familio to raczej wiadomo, bo to właśnie popolo, czyli ludzkość. Gis revido bardzo popularne, bo to jest gis do, to, to, to na końcu.
Ale co to znaczy?
Logi, do, do widzenia.
Do widzenia.
Logi, czyli mieszkać, bo czasowniki kończą się na i. Wszystkie, więc logi mieszka. Apartamento, no to też. Yy, Kuirejo kuchnia.
A kuirejo?
Nie dzisiaj. Gdzieś może będą takie ulotki. No.
trzy dziewięćset, tak? O, pięćdziesiąt osiem?
Projektant jest, zobaczy, że stoi, to my też możemy stać.